Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie na Bródnie, przy ulicy Tokarza, na parterze w 10-piętrowym zadbanym wieżowcu, o powierzchni 47 m2 i cenie 236 tysięcy złotych. Mieszkanie w stanie do remontu, z wyjątkiem okien zmienionych na PCV, ale dzięki temu możemy je wyremontować według własnych preferencji. Mieszkanie rozkładowe z bardzo dobrym rozkładem. Składa się z łazienki z WC, widnej kuchni, sypialni oraz dużego 21-metrowego salonu. Duże, ładne okna. Mieszkanie idealnie ciche. Co ważne, widok na zieleń, pod oknami nie przechodzi chodnik. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon 534 92 82 22, stacjonarny 22 409 82 22, strona internetowa wersalnieruchomości.com.pl. Jesteśmy na Facebooku, facebook.com/wersal.pl. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości nie jest jedną z wielu biur nieruchomości. Jest encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko. I dlatego polecamy tą nieruchomość. To naprawdę dobra cena. Poniżej 5000 zł za metr kwadratowy. Zapraszam do oglądania.